Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy nowy cykl historyczny dotyczący przeszłości Wolsztyna pod tytułem Spacerkiem po Wolsztynie. Chcemy Państwu pokazać to, co jest godne zapamiętania, to, co wiąże przeszłość z teraźniejszością. Od najstarszych miejsc Wolsztyna będziemy szli aż do tych współczesnych nam zabudowań urbanistycznych.
Ja się z Państwem żegnam. Do widzenia Państwu.